Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witajcie w kolejnym odcinku z gry, bardzo chorej gry Outlast. Outlast. Po prostu. Jesteśmy tutaj, gdzie skończyliśmy, tam była ta winda, zjechaliśmy na dół, troszeczkę minęło, jak dobrze pamiętacie od ostatniego odcinka, w ogóle o Outlast i na moim kanale od ostatniego odcinka, a to było spowodowane tym, że po prostu miałem dużo spraw drzwi, dzięki. Miałem po prostu dużo spraw do załatwienia i musiałem niestety zrobić sobie taką małą pauzę, ale już jesteśmy, wracamy do gry. W ogóle gdzie ja się kuźwa znajduję? Co z... Epoka lodowcowa czy jak? Mam jakiś znaczek. No nic, dobra, idźmy dalej. Wow. Kuźwa, gdzie my jesteśmy? Murkoff Corporation. Dobra, ja tam do szyb żadnych nie podchodzę. Boże, co tu się działo? Wyskoczysz na mnie? Już myślałem. Dobra, co tu jakieś... O, są dokumenty, świetnie. Co tam piszą? Dokumenty, proszę bardzo. Duma wiedzy. Okej. Kurczę, jak czytam te dokumenty, to mam zawsze takie wrażenie, że zamknę dokumenty i nagle z jakiś ryj mi wyskoczy w ogóle ktoś gdzieś coś. No nie, no bez kitu mam iść w pieczarę, kurde, gdzie jest ciemno. Ja mam jeszcze kamerkę rozwaloną. Co tu się dzieje? Ja pierdolę! Się zaczyna? O, kolejny pan się zepsuł. Kurczę, gdzie iść? Bloka, dobra, idźmy dalej, no tak jak nas gra prowadzi, no.
Da się tu wejść? Nie. Kurczę, jak ja normalnie uwielbiam to przemieszczanie. Ja sobie idę, idę, idę i nie wiem, w którym momencie coś wyskoczy. Ja pierdzielę. Od kiedy sobie nogi normalnie tak leżą sobie o. Na podłodze. Co i mają z tą kawą? Zrobili sobie kawę, nikt jej nie pije. Tutaj chyba nic nie znajdziemy. Może jakieś bateria, dokumenty. Co to jest? Da się to włączyć? Nie. No nic, widocznie jest to jakieś pomieszczenie. Mamy... Wow, przynajmniej zegar działa. Dobra, idziemy dalej, zobaczyć, co się kryje. Kolejna, kurde, dziwna lokacja. Co my tutaj mamy? To są dokumenty, zaraz je tutaj zbierzemy. Albo wiecie co, od razu je zbiorę. Bo potem mogą być problemy. Dobra, <clears throat> czytajmy dalej. Co tam znaleźliśmy? Autopsja odmieńców. O Boże, znowu tyle czytania. Dobra, kto chce, proszę bardzo, możecie sobie zastopować w tym momencie film i w tym też możecie sobie doczytać. To są ciekawostki takie może. Nie wiem, czy one są jakoś bardzo pomocne, ale to są takie, wiecie, historyjki. Ja pierdzielę. Co to? To jest kuźwa mózg? Wow, aż mnie oświeciło. Ja pierdzielę. Dobra, wiecie. Ktoś nie pozmywał. No nic, dobra, idziemy dalej, zobaczyć, co się kryje w mrocznych miejscach za tymi drzwiami. Wiecie, jak się bardzo boję iść? Co rusz mam wrażenie, że coś mnie gdzieś znajdzie. Coś mnie, nie wiem, jakimś cudem zaatakuje, gdzieś tu za mną wyskoczy, nie wiem. Normalnie serce to już wali mi tak, że nie pytajcie. Mam jakieś przejście. Tu mamy światełko, światełko. Zbliżamy się do końca? Czyżby? Co tu się dzieje? Słyszycie ten dźwięk? Gdzie teraz? Ktoś nas podgląda.
Co to jest? Fuck! Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Zostaw! Zostaw, zostaw! Kuźwa, to był ten duch! Wtedy to, co w tego byliśmy, szukaliśmy tego klucza do tej kanciapy. To był ten sam, to jest ten sam duch. Pamiętam go dokładnie. Szybko otwieraj te drzwi. Ja pier...
Little pig, little pig, no more escape.
Nagraj to, nagraj! Co tu się dzieje? Sokowirówka! Coś zapisał, co to w ogóle było? Pasja ojca Martina. Tutaj nie przeczytałem widocznie tego, śmierć żołnierza. I tak właśnie skończyłeś. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Dobra, nie wiem, chyba mam się cofać. Słyszę jakieś głosy.
I know, I know. I am supposed to be dead. No, no such luck.
Kim ty, kuźwa, jesteś?
I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, poor idiot. Do you know what this symbol represents?
Nie wiem.
It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules.
Czy ja mam go tak słuchać?
But through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary.
Drzwi są co prawda zamknięte, nikt mnie tu nie zajdzie chyba.
Mind over body.
Broń! Bierz to! Bierz jakoś tą broń.
Wrong to think we could control it.
Kuźwa, patrzcie, kolejna broń.
Use madmen to make something so strong.
Znaczy no ta trochę rozklekotana. Kolejna broń.
You have to stop him to murder Billy.
A tu pół człowieka. Co? Musisz go powstrzymać.
Turn off his life support, his anesthesia.
Musisz zabić Billy'ego. Odłącz aparaturę, która podtrzymuje go przy życiu.
You have to undo what I've done.
Musisz naprawić to, co zrobiłem.
No one can get out of this While he lives.
Musisz go zabić.
You must kill him.
Nic nie muszę, ja mogę. Już to już komuś mówiłem. Komu ja to mówiłem? A, tego co się tam w szafce schował, pamiętacie? Jeżeli nie, to było chyba w ostatnim odcinku. No dobra.
We achieved something like this in 1944.
Dobra, ja już się tam nie chcę słuchać, bo nie wiem. Idźmy dalej, tam gdzie był ten duch. Może tam, no bo tam się będę cofał, no to wątpię, że coś tam będzie. Tylko kurczę, czy to jest dobra droga, żeby tam tak sobie pójść? No właśnie, to jakiś alarm, kurczę, pije. Pieje. No tutaj trzeba już być nieco ostrożniejszym. Bo ten duch gdzieś tu może być. Właśnie w tym miejscu był. Aha, zamknięte, okej. Czyli jednak nie tu. Chociaż? Nie. Czyli trzeba szukać innego wyjścia, które może się znaleźć tu? Nie. Kurczę, gdzie teraz mam iść? Widocznie mam się cofać. Kolejne wejście <clears throat> zamknięte. Tam typa wessało. Nie no, chyba widocznie mam iść tędy. Okej. Drzwi zamknięte. Ale tu coś jest otwarte. I tu chyba... Nie, stąd przyszedłem? Nie, stamtąd przyszedłem. Tu nie byłem. Zapisywanie, czyli chyba jestem w dobrym miejscu. Mamy już znowu jakieś szalety? A nie, jednak mamy prysznicę, czyli coś innego. Jak dobrze pamiętacie, zawsze znajdowaliśmy kible, no ale tym razem nie. Szukam może jakaś bateryjka, cokolwiek, jakaś znajdźka po prostu, no nie wiem. Dokumenty może gdzieś będą, co prawda po jaki czort dokumenty by leżały w prysznicach, no ale do odważnych świat należy, także warto szukać takich rzeczy. No nic. Tu gdzie wyjdziemy? Aha, dobra. Czyli tu weszliśmy, czyli cały ten obszar to jest cały czas ten kibel. Tutaj coś. Mamy jakiś składzik. Znowu słyszę tego ducha. Bardzo mi się to nie podoba. Coś tutaj.
No tutaj nic. Chociaż dziwne, że wchodzę gdzieś, a nie ma tutaj nic, no. Ale fajnie, że było po prostu otwarte. Okej, no dobra, no idźmy dalej, no szukajmy, szukajmy. Znowu mamy jakieś zwłoki. Tam coś, no niestety, No czemu tutaj nic nie ma? Gdzie ja mam iść? Jezus, stuki, głosy. Aha, i stąd teraz wyszedłem. No dobra, no to są i kible, proszę bardzo. A myślałem, że już ich nie znajdziemy. Kibel numer 1, pusty. Kibel numer 2, również jest pusty. A kibel numer... Znaczy kibel numer 3. A 2 też pusty. No i nic nie ma, no. To będziemy szukać. Chryste. Co tu się działo? Dobra, w lewo widzę więcej miejsc, także pierw pójdę sobie tu w prawo. Blok B. Czy coś tutaj? Lodóweczki? Jakieś coś? Nie, tu chyba też nic nie ma. Jak widzicie, zegar płynie, także mogę przynajmniej wiedzieć, ile nagrywam. Tylko kto wie, czy on... Co? Co? Skąd? Skąd? No fuck! No duch jest za mną, ale skąd on się tam wziął? Skąd? Nie, nie zabij mnie! Spierdzielaj, stary! Szybko! Zamknięte, dalej. Kible, zły ruch. No tutaj to tym bardziej. Się wtopiłem. Jeszcze pies z tyłu. Wybaczcie mi za psa, naprawdę. Już zostaję uspokajany przez kogoś. Nie! Nie. Cięcie, idę ogarnąć psa. Okej, wracamy ponownie. Także jesteśmy tutaj w tym miejscu. Tam był ten duch. Nie bardzo wiem, jak mam się go pozbyć. Ale mam nadzieję, że mi się to uda. Robi się ciemniej. Nie! Ja pierdo... Skąd? Skąd on się pojawia? On się pojawia z dupy.
O, biegnij, stary. Nie wiem dokładnie, gdzie wtedy biegłem, ale mam nadzieję, że teraz obiorę dobrą i lepszą trasę. Tu, do przodu, może te otwieraj. Co to za miejsce? Gdzie ja się kuźwa znalazłem? Da się tu gdzieś przecisnąć? Tutaj. Nie! Aż mi gra się ścięła, tak mnie mocno uderzył. Aż procek tego nie ogarnął. Są drzwi, są drzwi, są drzwi, są drzwi, szybko, szybko, szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Co? No czemu? Co tu się dzieje? Czemu to się zamknęło? Oh fucking. Fucking. Oh fucking. Fuck. Fuck. Coś pewnie tam pominąłem. Na bank. Dokumenty. Dokumenty. Co my tutaj mamy? Bogowie i potwory. Uwaga dla całego personelu od konsultanta MM008 Rudolfa Wernickiego. Tekst podyktowany. Pamiętajcie, że jesteście ludźmi nauki. Dobra, czyli tu są kolejne drzwi. Tam, czy mówimy o tych zamknięte, ale tu mamy jakieś... Zaś, kurde, epoka lodowcowa. Uuu. Laboratorium Dextera normalnie. O, bateria. Chociaż coś. Tutaj, no nic tutaj ciekawego nie mamy. Jakieś może gdzieś dokumenty znajdziemy przy okazji. Coś tu jest, coś stabilne, wszystko stabilne. Kawusia. Wszystko jest. Tutaj oczywiście też jest... Nie, tutaj chyba kawusi już nie ma, chociaż... Nie, nie ma kawusi. Czyli mi się wydawało. Tak myślałem, że te kawusie są wszędzie pełne, a są wszędzie puste. Wyłącz aparaturę podtrzymującą życie tego śmiesznego Bilego. Nie wiem, z któ... Nie, dobra. Myślałem, że... Czy to jest ten Billy? I czemu on ma dwie rury w buzi i jedną w nosie? I czemu mi się kamera psuje? Nie wiem, czemu chcę to zobaczyć, czy on ma rurę i tam podłączoną. Tylko nie wiem, czy mi się to uda.
Niestety nie. Kuźwa, i zanotował coś jeszcze. No jestem ciekaw. Billy Hope. Z dokumentacji medycznej Billy'ego wynika, że ma 23 lata. To, co z niego zostało, wygląda na co najmniej 50 lat bestialskich okrucieństw. Zabicie go to akt miłosierdzia. No kuźwa, jakby cały czas oglądał trailer nie wiem czego, też bym pewnie skonał w wieku 23 lat, wyglądając jakby miał 50. Glonojad? Sorry? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, szukajmy tego. Żeby go tam unicestwić. O kurde, tutaj rozbita. O, tu widocznie już komuś ktoś coś wyłączył. Kolejna tu jakaś rozbita. Dobra, przypatrzmy się temu. Coś tutaj... O, są dokumenty, świetnie. Ej, moment, dokumenty chciałem... No, nie trzaskaj w to, jak chcę wziąć... No. Dokumenty. Co my tutaj mamy? Kurczę, trochę tego zebraliśmy. O Jezu, akt, jakiś system, coś. Nie, no tutaj to już... Natychmiastową śmiercią pacjenta to może być ciekawe. Czekajcie, plan konserwacji komory z polem morfogenicznym, aby nie zrobić krzywdy pacjentom. Komora maszyny morfogenicznej wymaga codziennego przeglądu wszystkich najważniejszych systemów. System pierwszy. W trakcie kuracji w zbiorniku płynów podtrzymujących życie należy regularnie wymieniać nasycone tlenem perfluorowęglowodory. <laughs> Ważne środki. Generator zapewnia dostęp do prądu i w przypadku awarii lub zniszczenia systemu zapewnia się uaktywni się system bezpieczeństwa, który zapewnia minimalne funkcje podtrzymywania życia. Wyłączenie tego systemu zaskutkuje natychmiastową śmiercią pacjenta. Fuck! Nie wiem, ja tu coś łapką ponaciskałem, nie wiem, czy to coś dało. System awaryjny nie jest aktywowany i nie może zostać wyłączony. No nic, dobra, będziemy szukać dalej. Tam, czekajcie, stąd przyszliśmy, tam były jakieś drzwi i tam jest ten typ, ale ja nie chcę łazić już po żadnych drzwiach i komorach, tylko chcę pruć do przodu. Sprawdźmy, co jest tutaj u góry. Bateria. Ile mamy tych baterii już? Kurczę, 6. Chyba rekord. Dobra, tutaj coś, drzwi. Close. Zamknięte. No i nic, to idźmy w dół. Zobaczymy, co się tam kryje. Tam jest ten gość. Gość glonojad. No nic, no to wszystko wychodzi na to. Wszystkie drogi wskazują, że mam iść jednak tędy. Co mnie tu znajdzie? Co mnie tu spotka?
Na szczęście nic. Zapisywanie. Dobra. Tutaj na razie jest w miarę spoczko. Nie mam się na razie o co martwić. Pusto tutaj tak jakoś. Nie wiem. Dobra. Troszkę przyspieszę to tempo. Tak powoli iść, to wiecie jak to jest. Tu znienacka coś wam wyskoczy i szukaj wiatru w polu. O fuck, a to co to? Jakiś marker czy coś? Dokumenty, kurczę, ale ich znajduję. Najwięcej chyba... W ogóle najwięcej chyba teraz w tym odcinku znalazłem. Współczesny Prometeusz. Co tutaj jest? Frank... Szczerze, to ja to tak wyrywkowo czytam, naprawdę wszystkiego nie czytam. Bo to by było za trudne, znaczy za długie. A i pewnie tak bym niektórych rzeczy nie zrozumiał. I co? I tu jest koniec drogi, tak? Czyli co, mam się cofać? Zawór? Aby wyłączyć aparat... No kuźwa, to trzeba było tam mówić, że zaworek mam zakręcić tego. I po temacie, odetnij dopływ prądu z generatora. Co to był za dźwięk? Nie wiem, idziemy tam na dół. Ogarnąć, co się dzieje. Co? Gdzie? Nie mówcie, że jest tylko za mną. Dobrze, że biegnę. Szybko dajesz, dajesz, z WF-u miałeś 4+. Powinieneś normalnie dać radę. Czekajcie, którym się to odwracało? Chyba E. Nie idzie za mną. Jedziesz, Lerek, dajesz. Nie działa, fucking. Kurczę, nie wiem, czy on tam idzie za mną. No ale widocznie się pojawiła ta muzyczka, no to chyba idzie, szybko przyciskaj się. To jest duch, pamiętaj stary, on może wszędzie. Szybko, z buta wjeżdżaj, tak jest. Szybko, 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 szybko. Jeszcze go nie ma. Ale muzyczka na to wskazuje, że jest on tutaj bardzo blisko. Pamiętaj, że on też potrafi po schodach włazić, słyszę go już. Gro, proszę, nie ścinaj mi w takich momentach. Fucking, gdzie te schody kuźwa prowadzą? Na Mount Everest? Jumpuj! Pięknie.
Nie wiem, gdzie teraz. O nie, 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 nie. Do tego mistrza na pewno tam nie idę. Nie wiem, czy to widzieliście. Dajesz, kurczę, dajesz, dajesz, ziom, proszę, szybko, otwieraj się, klapo, szybko, szybko. Jest, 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 dobra, dobra, dobra. Trzeba wpuścić trochę gazu. I gazu, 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 gazu do góry. Nie ma co czekać, przecież ten duch jest kuźwa wszędzie. Coś tutaj, dokumenty chyba. Dobra, chwila odpoczynku, przeczytaj sobie te dokumenty. I zaraz będziemy dalej spierdzielać stąd. Pozwolenie na przeniesienie. Dobra, jedziemy dalej, biegniemy dalej. Nie ma co czekać. Na co czekać? Wow, uważaj tylko na palce. Człowiek skurwiel. <laughs> Dobra, zapisywanie. No nic, czas spierdzielać w dół. O, tak. Jaki prysznic? No i dajesz, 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 biegniemy, uciekamy, uciekamy, szukamy dalej, kurde, innych różnych części, żeby wyłączyć, zabić tego, kurde, typa. Nie wiem, skąd on się pojawił, dawaj, dawaj. No nie, no skąd, no co ja, no przecież ładnie skoczyłem, wszystko było w jak najlepszym porządku, czemu mnie... Dobrze spacja poszła, kuźwa. Co było nie tak? Ja żyję! Kuźwa, ja żyję, to spierdzielaj stamtąd. Dajesz, Lerek, kurczę. Przeciskasz się. I dajesz po schodach w dół. Szybko, szybko do aparatury. Ten już jest za nami, jest za nami. Nie wiem, szybko. Łapka, łapka. Nie. Coś źle? Muszę to nagrać? Wiedziałem, że coś Co tym razem źle zrobiłem? Proszę, powiedzcie mi. Nie, nieważne. Nieważne jakie jest życie, ważne, żeby nagrać vloga, nie? Kurde, ziom. Wstawaj! Myślę, że to chyba tak miało być. Pomimo tego, że tam były te czerwone różne napisy. No tak, kamera najważniejsza. Idziesz do... No co się łapiesz? No dalej, ja już tu shiftuję, żebyś sprintował ładnie. Ja rozumiem, stary, zmęczyłeś się, no. Uwierzcie mi, że to nie gra, że on sobie tego, ja normalnie... No.
Najebany to do domu. No dalej, no ruszaj się, no. W sumie ten duch we mnie wszedł, to może on tam coś jeszcze robi. Ze mną. Dajesz, uciekasz. Nie wiem w ogóle, czy dobrze idę, nie wiem, po prostu wszedłem na pałę. Zaraz. A nie, myślałem, że to jest centralnie sam początek, jak tutaj przyszedłem. Są drzwi jakieś. No co? Też nic nie widzę. Czy ktoś mi może wyjaśnić, co się przed chwilą stało? To było zakończenie gry. No nic, spodziewałem się troszeczkę innego zakończenia. Coś się domyślałem, że może być już zakończenie, ponieważ zabiłem tą aparaturę i ten duch i w ogóle. To tak wskazywało już na koniec gry. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że widzę, że Outlast z mojej strony wam się naprawdę podobał. Fajnie go odebraliście i w ogóle. Chciałbym wam powiedzieć, że niedługo wychodzi Outlast 2, bodajże gdzieś połowa kwietnia, koniec kwietnia, bądź trochę dalej. Dokładnie tam czytałem na dwóch stronach, jak to mniej więcej będzie z Outlastem dwójką, także możecie sobie gdzieś przeczytać. Ja dorzucę jakiś swój jeden link w opisie na temat Outlasta dwójki, o czym on mniej więcej będzie. I nagram oczywiście tego Outlasta 2. Na chwilę obecną chciałbym wam zakomunikować tym osobom oczywiście, co dotrwali do końca. Jezu, jak mi się ręce trzęsą. Zamiana będzie taka, że kończymy Outlasta, no bo jak widzicie, gra została już w 100% zakończona i będziemy wskrzeszać starą serię, którą zacząłem robić po prostu, ale tak Outlast przyszedł i tak wiecie, wskoczył na miejsce. I teraz Outlast się kończy i wskrzeszamy starą, dobrą serię, jaką jest Heroes of Might and Magic 5. Oczywiście wersja podstawowa, kontynuujemy tam kampanię i w ogóle. Jeszcze raz wybaczcie z mojej jeszcze raz chciałbym wam normalnie przeprosić was naprawdę, bo obiecałem na Facebooku, pisałem, na YouTubie informowałem, że będą te odcinki, ale jednak no nie wyrabiałem się z czasem, ale już teraz powoli jest już ta norma, gdzie te odcinki już się będą pojawiać coraz częściej, także myślę, że wam się to wszystko spodobało. Na chwilę obecną już nie będę wam kazał oglądać napisów końcowych, także jakimś fajnym klawiszem mam nadzieję, że to jakoś pominę, czy coś w tym stylu, escape, coś. No, udało się to jakoś pominąć. Także dzięki wam wszystkim za oglądanie. Ostatni raz w sumie z mojej strony widzicie ten napis Outlast. Także na razie, trzymajcie się, cześć.